No to lecimy. <laughs> Cześć, jestem VapoManiak i w dzisiejszym filmie zrecenzuję dla Was Healthy Rips FURY 3, czyli następcę popularnego FURY Edge. Gotowi? No to zaczynamy. Zacznijmy sobie od tego, czym w ogóle jest FURY 3 i jak działa. No i teraz podzieliłem to na część teoretyczną i część praktyczną. Czyli zacznijmy sobie od tego, czym FURY 3 jest od strony technicznej, a potem Wam opowiem, jak to działa w praktyce. Więc przede wszystkim FURY 3 jest wyposażony w wysokiej mocy system grzewczy ze zdecydowaną przewagą konwekcji, czyli w zasadzie to, co było wcześniej, z tym, że ta grzałka jest o 30% mocniejsza niż była wcześniej, więc to jest całkiem spora różnica. Jest zupełnie nowa tytanowa komora grzewcza, tego raczej na filmie nie zobaczycie, no ale różnica jest przede wszystkim w smaku pary i w jej takiej ogólnej gładkości. No i teoretycznie jest to model sesyjny, no ale w praktyce można go włączyć, wziąć buszka czy dwa i wyłączyć, więc da się go używać też jako on demand, no bo nagrzewa się bardzo szybko, jakieś 20 sekund. Nie mierzyłem tak ze stoperem, ale to jest coś takiego. Posiada szybkie ładowanie USB-C i co jest nowością tutaj, jest też możliwość korzystania w trakcie ładowania, tak zwane pass-through charging, czyli jeśli się Wam rozładuje, no to możecie wpiąć kabel i kontynuować inhalację bez problemu, co jest fajne. Natomiast jeśli chodzi o samo ładowanie, to trochę szkoda, że w zestawie jest kabel USB-C na USB-A, ale do tego jeszcze wrócimy. No, w każdym razie niezależnie od kabla, ładowanie przez USB-C jest na pewno szybsze. No jak widzicie, budowa FURY 3 jest bardzo kompaktowa. To jest dokładnie ten sam rozmiar co FURY Edge, chociaż nazwą on nawiązuje bardziej, jakby był następcą FURY 2. Tak naprawdę jest następcą FURY Edge SE i rozmiarowo jest dokładnie taki sam, a do tego mamy nowe, piękne kolory obudowy. Ja wybrałem sobie kolor niebieski. FURY 3 jest zasilany wbudowaną baterią litowo-polimerową o pojemności 2300 mAh. No i ona pozwala na sporą liczbę sesji na jednym ładowaniu. W praktyce powiedzmy jest to Fenix Mini razy 2, jeśli chodzi o żywotność baterii. Jest to wapek przeznaczony tylko do suszu od strony teoretycznej. Nie macie tu żadnych akcesoriów do waporyzacji koncentratów. No ale w praktyce bardzo fajnie działa również z koncentratami, do czego wrócimy. No i jego takim, może nie sercem, bo sercem jest układ grzewczy, ale jednym z serc, czy jednym z ważniejszych elementów jest moduł na akcesoria szklane. W zestawie macie dwa szklane ustniki do niego, taki i taki przedłużony jeszcze, zaraz wam go pokażę. No w każdym razie tutaj możecie zamontować bardzo wiele różnych rzeczy, bo możecie zamontować na przykład ustnik XL od Arizera Go, czy chociażby ustnik 3D od Dynavapu, czy masę innych kompatybilnych szkiełek, o tym też Wam jeszcze opowiem. No ale to daje w praktyce nieskończone możliwości rozbudowy tego waporyzatora i to jest bardzo fajne.
Mamy sporo akcesoriów w zestawie. Między innymi mamy jedną kapsułkę dozującą i ustnik XL, o którym mówiłem przed chwilą. Za chwilę Wam pokażę, jak go wyjmę z pudełka. Więc ten zestaw jest naprawdę spoko. No a jak działa Fury 3 w praktyce? No przede wszystkim jakość pary jest naprawdę bardzo dobra i smak jest tutaj wyraźnie lepszy niż był wcześniej. Jest na pewno na równi z Lobo, powiedzmy, a lepszy niż w Fury Edge i lepszy niż w Rogue dwójce najnowszym. Pomimo że powinien być teoretycznie taki sam, no to moim zdaniem Fury 3 po prostu smakuje lepiej. Ta tytanowa komora tutaj robi naprawdę dobrą robotę. Standardowe ustniki, ten i ten długi, dobra, bo już mówię o nim chyba trzeci raz albo czwarty, więc w końcu go wyjmę po prostu, żeby wam go pokazać, żeby nie opowiadać o tym teoretycznie. Więc oba ustniki, czyli zarówno ten krótki, ale z wypustkami 3D, bo on ma takie wypustki chłodzące, jak i ten długi, który jest dłuższy, ale za to tych wypustek nie ma. One oba, powiedziałbym, że chłodzą parę przyzwoicie. Nie jest tak, żeby ona była jakoś niekomfortowa bardzo. Natomiast no to przy takiej jednorazowej inhalacji. Natomiast jeśli mówimy o takich inhalacjach kilka razy dziennie, jakoś bardziej intensywnie, no to one potrafią trochę zmęczyć gardło. I radzę wam szczerze wymienić sobie te ustniki, jeśli planujecie korzystać regularnie, jeśli to nie będzie sprzęt do jakiegoś weekendowego, sporadycznego użytku, to radzę wam faktycznie zainwestować albo stosunkowo niewiele w taki ustnik 3D. On już jest trochę dłuższy i już zapewnia lepsze chłodzenie, ale najlepiej w taki ustnik XL, to jest od Argo akurat, ale jest masa innych kompatybilnych szkiełek. Warto w jakieś dodatkowe szkiełko chłodzące zainwestować, jeśli planujecie korzystać regularnie, krótko mówiąc. Ekstrakcja jest w Fury 3 szybka i skuteczna. Myślę, że moglibyśmy tutaj jej tempo porównać do Rogue'a dwójki. Jest zdecydowanie szybsza niż w Fury Edge wcześniejszym. Czyli tak naprawdę inhalacja całej komory potrafi się zmieścić tutaj w jakichś, powiedzmy, 3, góra 4 minutach w moim przypadku, jeśli korzystam z takich temperatur w okolicach 200 stopni. No, czyli jest to naprawdę dość, dość szybka ekstrakcja, no i przekłada się to też na taką zdecydowanie odczuwalną moc, która jest większa niż w Fury Edge, pomimo tego, że komora jest w zasadzie tego samego rozmiaru. Bateria, która chociaż jest wbudowana, no to jest świetnie skalibrowana. To w ogóle jest taka rzecz, że waporyzatory, które mają baterie wbudowane, bardzo często mają te baterie lepsze niż waporyzatory, które mają baterie wymienne. Ta bateria jest idealnie skalibrowana do użytku z tym waporyzatorem. No i radzi sobie naprawdę całkiem nieźle, jak na tak mały sprzęt. Może nie tak jak deklaruje producent, jeśli chodzi o ilość minut, ale jesteśmy w stanie przeprowadzić naprawdę wiele inhalacji na jednym ładowaniu, a to, że ekstrakcja jest szybsza, tylko temu sprzyja, bo jakby w tym samym czasie pracy urządzenia zmieścimy tych inhalacji więcej. Mówiłem wam już trochę o adapterze na akcesoria szklane. To są naprawdę w zasadzie nieskończone możliwości rozbudowy, bo pasują do niego Akcesoria nie tylko te HR-owe, Healthy Rips, czyli do Rogue'a i do Fury Edge, bo one tu są oczywiście kompatybilne, ale też wszystkie akcesoria szklane do Lobo, do Phoenixa Titanium Pro Plus, no i do wielu innych, które mają tą samą średnicę. Wydaje mi się, że akcesoria do V3 Pro też tutaj pasują, musiałbym to sprawdzić. Tego akurat nie sprawdzałem, ale w każdym razie pasuje tu naprawdę dużo i również tych oryginalnych akcesoriów jest sporo, ale też tych od innych firm jest jeszcze więcej, więc to jest bardzo fajna sprawa. Jest to w sumie jeden z niewielu waporyzatorów, który rekomenduję Wam używać z kapsułkami dozującymi. One zapobiegają przedostawaniu się drobinek suszu przez to sitko na dnie komory. Kiedy tam się te drobinki przedostaną, one po prostu się spalają na grzałce i to pogarsza smak, ale kapsułki ogólnie po pierwsze sprawiają, że urządzenie się mniej brudzi w środku, dużo mniej jest czyszczenia, dużo mniej się zakleja to sitko tutaj na górze nad komorą. No i napełnianie i opróżnianie komory, korzystając z kapsułek, jest bardzo szybkie i bardzo dyskretne, szczególnie jeśli robicie to poza domem. No i właśnie, Fury 3 jest niezwykle dyskretny w połączeniu z kapsułkami już w ogóle. Kompletnie ten sprzęt nie ściąga na siebie jakichś zainteresowanych spojrzeń, kiedy się jest poza domem. Do tego można go w zasadzie prawie w całości ukryć w dłoni, a więc jest to w zasadzie mistrz dyskrecji. No jest to na pewno sprzęt, który świetnie sobie radzi przez wodę, może nie aż tak jak Rogue 2, z racji na to, że Rogue ma większą komorę zdecydowanie, no ale naprawdę byłem szczerze mile zaskoczony, jak Fury 3 potrafi sobie poradzić, jeśli chodzi o napełnienie całkiem sporego wazonu parą. Moim zdaniem na moje potrzeby rozmiar komory w Fury 3 jest optymalny. Ona moim zdaniem najlepiej to urządzenie działa, kiedy jest tak pomiędzy 0,1 a 0,15 grama tutaj w komorze. Większa ilość suszu, na pewno jeśli go upchacie bardziej, da się tu upchać do 0,2, ale wtedy ten przepływ powietrza nie będzie taki dobry, ani też ekstrakcja moim zdaniem nie będzie tak skuteczna i produkcja pary. Mniejsza komora byłaby moim zdaniem już za mała, a z kolei większa, jak w Rogue'u na przykład jest na moje potrzeby trochę zbyt duża. No wiadomo, z kapsułkami to wygląda trochę inaczej, wtedy zużywamy tego suszu jeszcze mniej. No w każdym razie Rogue 2 czy Lobo pożerają tego suszu znacznie więcej, a jednocześnie efekty działania Fury 3 są dla mnie w pełni satysfakcjonujące, więc po co zużywać suszu więcej, jak można go zużywać mniej. Tak jak wspominałem, Fury 3 się dobrze sprawdza też do przerywania sesji, więc można go w praktyce używać jako wapka on demand. Nie jest to taki koniecznie w 100% sesyjny waporyzator, zdecydowanie. Obsługa jest tu w zasadzie identyczna, jak chociażby w Fenixie Mini, ale oczywiście moc i osiągi są tutaj zupełnie inne. W każdym razie z Fury 3 sobie poradzą naprawdę nawet tacy totalni nowicjusze. Najważniejsze są tutaj tak naprawdę odpowiednio długie wdechy, im dłuższe, tym skuteczniej wydobywamy substancje aktywne z suszu. Czyli podsumowując, mały, ale wariat. Fury 3 zdecydowanie przypadł mi do gustu i jest obecnie moim takim głównym wapkiem do korzystania poza domem w mieście. No jest to bardzo dyskretny sprzęt, a jednocześnie satysfakcjonujący w działaniu, więc jest to bardzo dobre połączenie. Dobra, to porozmawiajmy sobie teraz o zawartości zestawu. No więc po pierwsze, wiadomo, najważniejszą częścią zestawu jest sam Fury 3. Tak jak mówiłem, nowe kolorki są bardzo ładne, jakość wykonania niezmiennie jest na medal. Jest to bardzo fajny wapek, no tylko tyle, że na przykład jak macie tak trochę lekko nakremowane ręce, jak ja teraz, no to się może palcować, ale w normalnych warunkach nie jest aż tak źle. W każdym razie, jeśli chodzi o jakość wykonania, naprawdę totalnie nie mogę tu powiedzieć złego słowa. Wszystko jest idealnie spasowane, wszystkie materiały są najwyższej dostępnej jakości, więc pod tym kątem bardzo spoko. No i mamy tutaj sporo różnych rzeczy. Mamy kabel USB-C do ładowania. Tak jak mówiłem, szkoda, że z drugiej strony jest to klasyczne USB-A, no ale nie można mieć wszystkiego, jak widać. No też pewnie nie każdy ma do czego miałby wpiąć taki bardziej nowoczesny kabel. Mamy standardowy ustnik chłodzący, ten krótki, 3D, czarny. Mamy dłuższy ustnik, który już Wam pokazywałem. On się też nazywa chłodzącym bądź XL, ale no, bez tych wypustek nie jest aż tak super chłodzący. Mamy kapsułkę dozującą, jedną w zestawie. No to jest fajny patent, żeby się przekonać, jak to działa z kapsułkami. Ona zdecydowanie pomaga utrzymać komorę w czystości i no, ogólnie sprzyja zachowaniu dyskrecji, jeśli chodzi o jej napełnianie i opróżnianie. No a poza tym mamy bardziej już taki, aha, mamy jeszcze tą, mamy jeszcze nakładkę hamującą zapach, którą sobie zakładacie i wtedy ograniczacie ilość zapachu, plus zapobiegacie temu, żeby się zbierały zanieczyszczenia w ustniku, kiedy przynosicie urządzenie w kieszeni, no plus jeszcze chronicie ten szklany ustnik, więc jest taka nakładka antyzapachowa, to jest fajne. No a poza tym mamy już takie bardziej standardowe rzeczy. Mamy pensetę, mamy narzędzie do suszu, mamy wyciorek i mamy zapasową uszczelkę razem z sitkiem. No i oprócz tego jeszcze jest instrukcja obsługi, ale to jest już w zasadzie wszystko. No czyli tak, czyli całkiem spoko zestaw, nie tylko takie podstawowe rzeczy, ale też parę dodatkowych, więc fajnie. Tak jak mówiłem, to co radzę Wam sobie dokupić, to są kapsułki dozujące, takie do Fury Edge pasują, no i jakieś fajne szkiełko chłodzące, żeby ten komfort inhalacji jeszcze zwiększyć, jeśli korzystacie regularnie. Dobra, no to porozmawiajmy sobie teraz o wadach i zaletach Fury 3. No przede wszystkim podstawowa zaleta to jest jakość pary. Ona już zawsze w Fury Edge była bardzo fajna, teraz jest jeszcze, jeszcze lepsza dzięki tej tytanowej komorze. Szczególnie tutaj czysty smak to jest największy progres, jaki ja czuję i szczególnie nawet w porównaniu do Rogue'a 2, chociaż teoretycznie powinien być zbliżony ten smak, no to tutaj po prostu jest lepszy. Kolejna zaleta to jest spora moc, znacznie większa niż w Fury Edge, taka porównywalna, powiedziałbym, do Lobo, pomimo mniejszej komory. No i to jest kwestia szybszej ekstrakcji. Znowu szybszej niż w Fury Edge, podobnej jak w Rogue 2. To jest wszystko kwestia mocniejszego elementu grzewczego, tego konwekcyjnego. Komora, jak mówiłem, sprzyja zachowaniu oszczędności suszu, ma moim zdaniem optymalny rozmiar. No i ogólna wydajność tego waporyzatora, czyli takie, wiecie, zużycie suszu dzielone przez skuteczność wydobywania substancji. Śmieję się oczywiście, nie ma takiego wzoru, ale te dwa czynniki biorę tak naprawdę tutaj pod uwagę, mówiąc o wydajności. Ogólna wydajność jest naprawdę, naprawdę świetna. Podobnie jak świetnie wapek działa z kapsułkami dozującymi. Nie jestem osobiście fanem kapsułek dozujących, ale akurat w tym wapku i w Lobo uważam, że to jest dobra opcja. Komplet akcesoriów jest całkiem, całkiem bogaty, tak jak mówiłem. To jest kolejna zaleta. Kompaktowa budowa tego wapka, no to jest coś na pewno wiadomo. Jeśli jest mocny, a jednocześnie mały, to to jest bardzo dobre, bardzo dobre połączenie. Możliwość rozbudowy o akcesoria szklane to jest kolejna zaleta, że to nie jest wapek jeden, tylko tak naprawdę wiele możecie sobie zrobić tutaj jego opcji dodatkowych, jeśli chodzi o szkiełka. Szybkie nagrzewanie na pewno jest tutaj zaletą, około 20 sekund. Nie będziecie tutaj raczej nigdy długo czekać na to, aż on się nagrzeje. Regulacja temperatury jest pełna i też oferuje takie niższe zakresy, więc możecie, jeśli macie ochotę korzystać z takich ziółek typu tam melisa, rumianek i tak dalej, to w tym wapku jak najbardziej jest to również możliwe. Jakość wykonania, tak jak wspominałem, jest naprawdę nienaganna. Wszystko jest tu idealnie spasowane. Nie można się totalnie do niczego przyczepić, jeśli chodzi o jakość wykonania. Zarówno obsługa tego wapka, jak i technika inhalacji są bardzo proste, z tym sobie poradzić naprawdę każdy. Włączasz, ustawiasz temperaturę, albo nawet nie ustawiasz, jeśli korzystasz z takiej samej jak poprzednio, czekasz, aż się nagrzeje i robisz długie wdechy. To jest cała filozofia w przypadku tego wapka, więc to naprawdę na plus, no bo skomplikowane waporyzatory jedynie zniechęcają ludzi do waporyzacji. Nowe kolorki mi się bardzo podobają. Mógłbym powiedzieć nawet, że są piękne, no ale to jest oczywiście kwestia gustu, więc po prostu powiem, że mi się podobają. No i przede wszystkim ten wapek ma naprawdę świetny stosunek jakości do ceny, no bo w małym opakowaniu dostajecie tutaj coś, co ma naprawdę duże możliwości. No i biorąc pod uwagę cenę, że kosztuje połowę tego, co te wapki z takiej najwyższej półki, no to naprawdę ten stosunek jakości do ceny jest tutaj świetny. Jeśli chodzi o wady tego wapka, no to to sitko nad komorą, ono się dość szybko zapycha. Nie wiem, na ile to zobaczycie w kamerze, ale jest tutaj trochę żywicy, a to jest po dosłownie, myślę, że 3 inhalacjach i to wszystkich z użyciem kapsułek. Także to sitko się będzie tutaj zaklejać dość szybko. Jeśli będzie korzystali z kapsułek, to samą żywicą. Jeśli nie będziecie korzystali, to do tego się będą przyklejały jeszcze drobinki suszu. Stąd bardzo ważne jest, ażeby po każdej inhalacji przetrzeć to sitko wyciorem, żeby właśnie taką zebraną tutaj żywicę od razu usunąć. Wtedy to sitko się będzie o wiele wolniej zaklejało i ten problem będziecie w stanie rozwiązać. Tak jak mówiłem, przy standardowych ustnikach tych zestawu, przy regularnych inhalacjach może się przy takich wielu sesjach dziennie może się pojawić takie zmęczenie, sfatygowanie gardła, więc lepiej się wyposażyć w jakieś dodatkowe szkiełko. Bez kapsułek drobinki suszu mogą się przedostawać do grzałki. To jest jakaś tam wada, no bo wpływa to wtedy negatywnie na smak pary. Te otwory są stosunkowo duże. To jest oczywiście domena też wszystkich wcześniejszych modeli z tej serii, ale jakoś teraz bardziej na to zacząłem zwracać uwagę. No oczywiście pewną wadą jest tutaj wbudowana bateria, no bo Lobo pokazał, że da się ją zrobić wymienną i w zasadzie jest to kwestia zamontowania tutaj otworu na dole i jakiegoś wieczka i innej baterii w środku, więc da się, a tutaj tego nie ma mimo wszystko. No i dla wielu użytkowników komora mimo wszystko może się okazać ciut zbyt mała. Jeśli macie jakieś naprawdę bardziej rozbudowane potrzeby, no to być może lepszym wyborem będzie dla Was Rogue, aczkolwiek wydaje mi się, że to już takich użytkowników z naprawdę większymi potrzebami, no bo ja naprawdę korzystam regularnie, a na moje potrzeby Ta komora w zupełności daje radę. Dobra, no to podsumujmy sobie, dla kogo to jest waporyzator, u kogo FURY 3 się sprawdzi. Moim zdaniem sprawdzi się idealnie zarówno jako podstawowy waporyzator w kolekcji, jak i jako jej uzupełnienie, na przykład jako model taki, wiecie, na wyjścia. Na pewno idealnie się sprawdzi u osób takich, wiecie, bardziej mobilnych, pragnących korzystać sporo z wapo poza domem, no bo tutaj dyskrecja temu zdecydowanie sprzyja. Na pewno FURY 3 się sprawdzi u osób ceniących sobie oszczędność suszu i ogólną wydajność, wyciskanie z tego suszu jak najwięcej, no bo ten wapek to zdecydowanie potrafi. No a jednocześnie jakością pary FURY 3 zadowoli zarówno doświadczonych użytkowników, jak i tych podstawowych oczywiście, jak i oczywiście też, ale przede wszystkim no jest to wapek dla każdego, dlatego że ci, którzy są bardziej zaawansowani, docenią go za jakość pary, a ci, którzy są totalnie początkujący, to docenią go też za łatwość obsługi. Więc to jest taki bardzo uniwersalny, powiedziałbym, wapek. Świetnie się sprawdza też do użytku medycznego, zarówno dla początkujących, jak i zaawansowanych, no bo macie pełną regulację temperatury, stosunkowo niewielką komorę, kapsułki dozujące. To wszystko się składa w jakąś taką fajną całość. No i na pewno dobrze się sprawdzi też dla fanów filtracji wodnej, z racji na możliwość rozbudowy o wszelkie adaptery wodne, bublerki i tak dalej. Bardzo fajnie sobie FURY 3 radzi przez wodę. No dobra, ale wiadomo, nie jest to wapek dla każdego. Kto powinien poszukać czegoś innego? No osoby z bardzo dużymi potrzebami, tak jak mówiłem, dla nich ta komora może być ciut za mała. Wtedy lepszym wyborem może być na przykład ROGUE 2 albo Lobo, które mają te komory większe, jeśli myślicie o czymś w podobnym zakresie cenowym i podobnych gabarytach. No i użytkownicy tacy bardzo intensywni, bardzo, bardzo intensywni, im z kolei może nieco brakować pojemności baterii, co w połączeniu z tym, że nie jest wymienna, jasne. Możecie ładować w trakcie użytkowania, no ale nie zawsze stoimy przy gniazdku, prawda? Szczególnie poza domem. No i takie osoby, które cechują w takie długie, zrelaksowane sesje w stylu Arizer Solo 2, no to FURY 3 może się okazać po prostu trochę za szybki, no bo po prostu ma dość szybką ekstrakcję, więc jeśli macie ochotę na takie długie, powolne pykanie, no to wtedy lepiej również wybrać coś innego. Dobra, no a teraz przejdźmy do rzeczy, czyli zobaczmy, jak to cudo działa w praktyce. Dobra, mam tu trochę zmielonego suszu, nie mam za to swojej łopatki, której zawsze używam do napełniania komory, więc skorzystam z improwizowanej łopatki. Tak, to narzędzie do suszu jest pomocne właśnie, żeby go dobrze umieścić. Przy czym pamiętajcie, że tutaj tego suszu nigdy nie ubijamy. Można go co najwyżej tak przemieścić w głąb komory, a tak żeby ją wypełniał w całości szczelnie, ale nie ubijamy go nigdy, no bo to by pogorszyło przepływ powietrza i sprawiło, że to wszystko nie będzie działać tak, jakby działać mogło. Prowadziłem różne testy i zdecydowanie z mniejszą ilością suszu on sobie radzi lepiej niż z większą. To komora napełniona. Ok, włączyłem go. No jest ustawiony na 200 stopni, no i rozpoczynamy nagrzewanie, a właściwie ono się rozpoczyna automatycznie. Poczekajmy, aż się nagrzeje.
I gotowe. Dobra, no to pierwszy buszek, myślę, że wezmę go przy pomocy tego standardowego ustnika, żeby wam pokazać, że to faktycznie spoko działa. A później dla większego komfortu sobie go przemontuję na ustniczek przedłużony. Dobra, to co? Lecimy. To był pierwszy buszek, jak widzicie, już od pierwszego buszka ta para widoczna jest. Natomiast jak to przy konwekcji, przy kolejnych będzie jej więcej. Zmieniłem sobie ustnik teraz na taki, jaki bardziej preferuję, nieco dłuższy. No i tutaj już w ogóle te wdechy będą turbo komfortowe. Dobra, kolejny buszek. Także teraz tych buszków mamy za sobą, nie wiem ile, ze 4, 3, 4. I myślę, że jesteśmy już za połową drogi. No, tak jak wam mówiłem, działanie FURY 3 jest naprawdę wyraziste, jak na takiego małego wapka. Ok, kolejny buszek. Tak, no i produkcja pary teraz już wyraźnie spadła, więc zobaczmy, co słychać w środku. Nie wiem, po co chowałem w zasadzie to narzędzie do suszu, biorąc pod uwagę, że muszę nim jeszcze opróżnić komorę. Dobra. No, to było 200 stopni, więc jak widzicie, ten susz można by zdecydowanie jeszcze bardziej przeciągnąć na wyższej temperaturze. No ale widać gołym okiem, że ekstrakcja jest skuteczna i że jest równomierna. Nie mamy tutaj jakichś jaśniejszych, ciemniejszych miejsc. A ten susz jest idealnie równego koloru po inhalacji, nie ma konieczności mieszania w komorze. No i działa jak natura chciała. Więc zdecydowanie niczego temu waporyzatorowi nie brakuje, a wręcz przeciwnie, moja opinia na temat FURY 3 jest jak najbardziej pozytywna. A jeśli myślicie nad jego zakupem, no to znajdziecie go oczywiście w VapeFully. No i dajcie znać w komentarzach, co chcielibyście wiedzieć na jego temat, albo czy już go macie na przykład i macie już swoją opinię na jego temat. Chętnie jak zawsze podyskutuję. Dzięki, na razie, cześć.